Francuzi byli o wiele bardziej aktywni, co było oczywiste w tej sytuacji. Premier Francji Edouard Daladier poszukiwał sojusznika na Bałkanach. Gamelin dążył do rozbudowania silnej obrony powietrznej i lądowej w metropolitalnej Francji. Zakładał też, że Mussolini prędzej czy później dołączy do Niemiec. Liczył, że Francuzi pokonają Włochów w Afryce Północnej lub na Bałkanach. Dlatego przywrócił do służby Weyganda i skierował go do Syrii, gdzie miał on dowodzić siłami ekspedycyjnymi w basenie Morza Śródziemnego. Jednak na froncie zachodnim nie podejmowano większych działań. Aby zrozumieć, co wydarzyło się po kampanii wrześniowej, należy cofnąć się odrobinę w czasie, to znaczy do szacunków aliantów odnośnie czasu trwania tej kampanii. Generał Maurice Gamelin, głównodowodzący armii francuskiej, liczył, że Polska utrzyma się od 4 do 6 miesięcy, co miało dać armii francuskiej czas na przygotowanie się. Podobną opinię wyrażał brytyjski szef imperialnego sztabu generalnego generał Ironside, który uważał, że zmiażdżenie Polski przez Niemcy w kilka tygodni jest bardzo nieprawdopodobne. Bardziej racjonalne stanowisko w tej sprawie zajmowała strona polska. Generał Kutrzeba początkowo również uważał, że Polska może utrzymać się przez 6 miesięcy. Jednak po kolejnych analizach zmienił zdanie i ocenił zdolność oporu Wojska Polskiego na 2 miesiące. Dlatego szok po kampanii wrześniowej nie był tylko udziałem strony polskiej. Francuzi wyciągnęli własne wnioski z trwającej wojny. Mieli przecież doświadczenia. 7 września 1939 roku oddziały 3. i 4. Armii Francuskiej zaczęły rozpoznawać bojem niemieckie pozycje, a po 2 dniach ruszyli z ofensywą, w której główną rolę odegrała 4. Armia Francuska, która uderzyła siłami 5 dywizji: 11, 21 i 23 Dywizji Piechoty, 9 Marokańskiej i 4 Północnoafrykańskiej przy wsparciu 4 batalionów pancernych. Po zakończeniu tej operacji generał Gamelin, wyciągając wnioski, zażądał zwiększenia produkcji min i nowego pistoletu maszynowego MAS-38. Wyciągnęli też Francuzi wnioski z kampanii polskiej. Postanowili rozbudować obronę przeciwpancerną i przeciwlotniczą dywizji piechoty. Uznali także Francuzi za konieczne włączyć Brytyjczyków do działań zbrojnych na lądzie. Po wybuchu wojny armia angielska wprowadziła w życie plan W4, zakładający skierowanie do Francji 2 korpusów po 2 liniowe dywizje piechoty każdy. Do końca września 1939 roku brytyjskie siły ekspedycyjne we Francji liczyły 152 tysiące żołnierzy i 21 tysięcy pojazdów. Francuzi nie byli zadowoleni z takiego wsparcia, zwłaszcza z ilości czołgów wysłanych przez Brytyjczyków.
Był to tylko jeden, a konkretnie czwarty batalion Królewskiego Pułku Czołgów z 50 czołgami piechoty MK1 oraz dwoma pułkami lekkiej kawalerii ze 116 lekkimi czołgami. Żaden z tych czołgów nie był uzbrojony w działa, a Francuzi uznali je za całkiem bezużyteczne. Anglicy planowali wysłać na kontynent 32 dywizje, ale oświadczyli, że do października 1940 roku gotowych będzie nie więcej niż 16. Szczególnie szczupłe były angielskie siły lotnicze na kontynencie, składające się z dwóch grup lotniczych. Pierwsza zawierała w sobie 4 dywizjony myśliwców Hurricane i 5 dywizjonów samolotów rozpoznawczych Lysander. Od razu widać, że Anglicy nie zdecydowali się wysłać na wsparcie swojego najważniejszego sojusznika ani jednego z 300 gotowych myśliwców Spitfire. Drugą grupą brytyjskich samolotów wysłanych do Francji były wysunięte powietrzne siły uderzeniowe składające się z 10 dywizjonów Fire Battle i dwóch Bristoli Blenheimów. Najbardziej ironiczne jest to, że Brytyjczycy uważali lotnictwo za podstawową siłę ofensywną, a do marca 1940 roku nie zrzucili na terytorium Niemiec ani jednej bomby. Przerażeni alianci liczyli na to, że aliancka blokada handlowa rzuci na kolana niemiecką gospodarkę. Oceniali, że na przełomie roku 1941 i 1942 roku Anglicy i Francuzi osiągną zdecydowaną przewagę materialną nad Niemcami, pokonają wtedy Luftwaffe i posiadając przewagę w powietrzu będą mogli uderzyć przez Belgię w kierunku Zagłębia Ruhry. Dziś już wiemy, że były to tylko mrzonki. Pozostaje tylko pytanie, jak odklejeni od rzeczywistości byli planiści. Pokazuje nam to też, iż mentalnie tkwili wciąż oni w okopach I wojny światowej i nie planowali z nich wychodzić. Jest też przyczynkiem do rozważania, czy we wrześniu 1939 roku byli mentalnie gotowi, by pomóc Polsce. Głównodowodzącym brytyjskim korpusem ekspedycyjnym John Vereker, Lord Gort, opierał się nawet pomysłom wysłania swoich 4 dywizji liniowych na pierwszą linię frontu, woląc, by pozostawały w rezerwie i dalej się szkolili. Francuzi byli o wiele bardziej aktywni, co było oczywiste w tej sytuacji. Premier Francji Edouard Daladier poszukiwał sojusznika na Bałkanach. Gamelin dążył do rozbudowania silnej obrony powietrznej i lądowej w metropolitalnej Francji. Zakładał też, że Mussolini prędzej czy później dołączy do Niemiec. Liczył, że Francuzi pokonają Włochów w Afryce Północnej lub na Bałkanach. Dlatego przywrócił do służby Weyganda i skierował go do Syrii, gdzie miał on dowodzić siłami ekspedycyjnymi w basenie Morza Śródziemnego. Jednak na froncie zachodnim nie podejmowano większych działań. Trwał okres tzw. dziwnej wojny, w której toczono sporadyczne potyczki powietrzne, w których przewagę uzyskiwali zazwyczaj Niemcy. Francuzom z rzadka udawało się strącić niemieckie myśliwce, a jeżeli już, to raczej te starszej wersji. Mam tu na myśli Messerschmitty Bf-109 w wersji D. Messerschmitt Bf-109E miał już znacznie mocniejszy silnik od swojego poprzednika i znacznie przewyższał francuskiego H-75A czy Hurricane'a. Dochodziło także do sporadycznych walk na morzu. Brytyjczycy dotkliwie odczuli zatopienie ich lotniskowca HMS Courageous w dniu 19 września przez U-29. Zachodni alianci zapewne wiedzieli o pakcie Ribbentrop-Mołotow i o jego tajnym protokole. Zresztą Rosjanie się z tym za bardzo nie kryli. Lecz dopiero rosyjska inwazja na Finlandię zmusiła ich do podjęcia działań. Rosja została wydalona z Ligi Narodów, a alianci rozważali nawet interwencję w Norwegii na rzecz Finlandii. Siły ekspedycyjne miały liczyć około 100 tysięcy żołnierzy i miała wesprzeć fińską armię. Alianci opracowali także dość naciągany plan zbombardowania Baku, co miało przywrócić Moskwę do porządku. Siły anglo-francuskie nigdy nie dotarły do Finlandii, a sami Finowie zawarli pokój z ZSRR. To niezwykle istotne wydarzenie w dziejach II wojny światowej, gdyż byliśmy o włos od wojny między zachodnimi aliantami a Związkiem Sowieckim. Wojna zimowa miała olbrzymie znaczenie dla polityki europejskiej. Hitler był przekonany, że rosyjskie siły są bardzo słabe i że wystarczy jeden kopniak, by wyważyć drzwi do Moskwy. Po drugie, priorytetem stała się Norwegia z zapasami rud niklu i żelaza. Niemcy rozpoczęły przygotowania do inwazji na Danię i Norwegię, obawiając się, że zostaną uprzedzeni przez Francuzów i Anglików. Zima 1939-1940 jest nazywana przez Francuzów drôle de guerre, czyli śmieszną wojną. Anglicy mówili funny war, dziwna czy bardziej dosłownie udawana wojna i była oceniana wtedy jako pozytywna. Lord Halifax zauważył, ta pauza bardzo nam odpowiada. Jednak to Niemcy i Rosjanie przejęli całkowitą inicjatywę. Widać to było nawet na morzu. Zatopiono w tym okresie 800 tysięcy ton brytyjskich dostaw. Niemiecka łódź podwodna wpłynęła do głównej bazy królewskiej marynarki w Scapa Flow na Orkadach i zatopiła pancernik Royal Oak. Francuzi i Brytyjczycy stali jak sparaliżowani. Okazało się, że porzucili nie tylko Czechów i Polaków w celu realizacji własnych interesów, ale też Finów, Duńczyków i Norwegów i o czym mówi się o wiele mniej, kompletnie zignorowali los państw bałtyckich Litwy, Łotwy i Estonii, które zostały uzależnione i wcielone do Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Ale w 1940 roku był to już jeden z mniejszych problemów Francji i Anglii. Alianci zachodni nie podejmowali praktycznie żadnych działań ofensywnych. Skupili się na rozwijaniu i dozbrajaniu istniejących jednostek i szkoleniu nowych. Wydaje się, że szok po upadku Polski, jedynego sojusznika w Europie Wschodniej posiadającego znaczące siły militarne, spowodował paraliż decyzyjny. Jednak nie tylko Francuzi i Anglicy przygotowywali się do nadchodzącego starcia. Jeszcze przed zajęciem Czechosłowacji wydawało się, że siły koalicji antyhitlerowskiej są bardzo mocne. Na papierze wojska sprzymierzonych przeważały nad niemieckimi. Jednak z punktu widzenia Francji koalicja miała jeden bardzo słaby punkt. Była to Belgia, której uparte dążenie do neutralności, niewielkie siły lądowe i niechęć do współpracy z Francją ogniskowały myślenie aliantów o nadchodzącej wojnie. Rozpaczliwie szukał Gamelin rozwiązania tego problemu. Tym bardziej, że Niemcy już po kampanii wrześniowej przerzucali swoje siły na zachód. Jednak nie szło tak sprawnie, jak sami Niemcy by oczekiwali. Przykładowo pierwsza, trzecia i czwarta dywizja pancerna zostały przerzucone na zachód dopiero w końcu listopada, druga, piąta i dziesiąta w grudniu. Po wojnie obronnej Polski cztery dywizje lekkie, to jest szósta, siódma, ósma i dziewiąta, miały zostać przeformowane w dywizje pancerne, ale osiągnęły gotowość bojową dopiero w styczniu 1940 roku. Przeciwko tak szybkiemu rozpoczęciu wojny z Francją protestował szef Oberkommando des Heeres Walter von Brauchitsch oraz jego szef sztabu generał Franz Halder. Raz, że byli oni przeciwnikami Hitlera, dwa, dlatego, że dywizje piechoty spływały na front zachodni równie wolno co pancerne. Straty niemieckie w kampanii wrześniowej, zwłaszcza w czołgach, zostały uzupełnione, lecz strata około 1500 ciężarówek była znacznym ciosem dla mobilności wojsk niemieckich w nadchodzącym konflikcie. Choć w okresie dziwnej wojny Niemcy wyprodukowali 8000 ciężarówek, to po uzupełnieniu strat dywizji zmotoryzowanych, to jest 2, 13, 20 i 29, udało się zmotoryzować jedynie pułk piechoty Grossdeutschland i sformułować pierwszą brygadę strzelców. Musiał też Wehrmacht przekazać 3000 ciężarówek dla Waffen-SS. W październiku 1930 roku sformowano dywizję SS Totenkopf, a w kwietniu 1940 roku pułk Leibstandarte Adolf Hitler połączono z trzema podobnymi jednostkami SS. Ciężarówki przeznaczono nie tylko dla wojsk lądowych. Przykładowo 3,5 tysiąca delegowano na sformowanie dwóch korpusów artylerii przeciwlotniczej. W czasie dziwnej wojny przemysł niemiecki wyprodukował ponad 2400 samolotów, z czego 60% stanowiły bombowce. Z kolei Francuzi sformowali łącznie 10 nowych dywizji. Najważniejszymi z nich były 3 dywizje pancerne i trzecia lekka dywizja zmechanizowana. W tym okresie Francuzi wyprodukowali dwa razy więcej czołgów niż Niemcy. W panice Francuzi rozpoczęli też przeformowywanie trzech dywizji kawalerii w lekkie dywizje kawalerii, zmieniając część koni na lekkie czołgi i samochody. Sformułowano kolejne dywizje tego typu, czwartą i piątą. Siły te były przeznaczone do działań osłonowych w Ardenach, jednak jednostki te były zbyt słabe, by zatrzymać niemieckie natarcie. Rozpoczęto też masowe szkolenie. Dywizje czynne i rezerwy A odbyły szkolenia, ale dywizje rezerwy B posiadały zbyt mało oficerów i sprzętu, by przeprowadzić je prawidłowo. Szkolenia jednostek specjalistycznych, przeciwpancernych i saperów szły jak po grudzie z powodu braku sprzętu. Korpus ekspedycyjny wzmacniali też Brytyjczycy. Na kontynent wysłano dywizję czynną, to jest piątą dywizję piechoty, oraz 5 dywizji armii terytorialnej, 42, 44, 48, 50 i 51. W kwietniu do Francji przybyły 3 kolejne dywizje terytorialne, 12, 23 i 46. Łącznie brytyjski korpus ekspedycyjny liczył 394 tysiące żołnierzy.
Niemcy zaś sformułowali 39 nowych dywizji piechoty. 15 z nich przeznaczono do służby garnizonowej w Polsce i Czechosłowacji. 5 dywizji siódmej fali zostało przeznaczonych do ataku na Danię i Norwegię, gdyż Hitler nie chciał odsyłać jednostek wyznaczonych do udziału w ataku na Francję. Dla aliantów zachodnich kluczowym momentem stała się niemiecka inwazja na Norwegię. Brytyjczycy posłali do Norwegii 11 batalionów piechoty, Francuzi 8, a Polacy 4. Niepowodzenie tej operacji stało się początkiem końców rządów Chamberlaina w Wielkiej Brytanii i dla Daladiera we Francji. Przygotowania do obrony Częstochowy szły pełną parą.